Dom Kultury OSKARD to jeden z trzech obiektów należących do Centrum Kultury i Sztuki w Koninie, Instytucji Kultury Samorządu Województwa Wielkopolskiego. Właśnie został oddany do użytku, dokładnie w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Przebudowa i rozbudowa Domu Kultury OSKARD, która trwała dwa lata, przede wszystkim pozwoliła na to, aby ten obiekt odzyskał swój dawny blask, ale także ten obiekt wzbogacił się o nowe, funkcjonalne przestrzenie. Również jest obiektem przyjaznym dla osób starszych, dla osób z niepełnosprawnościami, a także dla rodzin z dziećmi. Dzięki odważnym decyzjom architektów udało się powiększyć przestrzeń foyer głównego, które jest miejscem spotkań, miejscem rozmów, takiego odpoczynku, ale także taką przestrzenią wystawienniczą. Wsłuchując się w głosy odbiorców kultury, a tak naprawdę w głosy kinomanów i ich potrzeby, OSKARD pozyskał nową przestrzeń w postaci kameralnej sali kina studyjnego. To tutaj właśnie zamierzamy prezentować wszystkie te filmy, które nasi widzowie lubią oglądać w ramach kina konesera. Dla amatorów dobrej muzyki, muzyki klubowej, przygotowaliśmy kolejną nową przestrzeń, to jest przestrzeń klubokawiarni, gdzie będzie można jeszcze w tym roku posłuchać między innymi Zamilskiej, Basza czy zespołu Rysy. Przenosimy się wyżej do sali naszej głównej, sali widowiskowo-kinowej. To nasza największa sala dla czterystu osób. Ta sala to również nowe fotele, nowe podłogi, a przede wszystkim to jest nowoczesna technologia, cały park oświetleniowy, ale także sprzęt nagłośnieniowy, dwa ekrany i nowoczesny projektor kinowy. Staremu Oskardowi brakowało zdecydowanie przestrzeni, w której można byłoby organizować warsztaty, spotkania czy wystawy i taką przestrzeń udało się architektom zaprojektować i to jest nowa przestrzeń sali multifunkcyjnej. W tej chwili właśnie przygotowujemy się do otwarcia wystawy prac Jana Lebensteina, ale jeszcze w tym roku planujemy kolejne dwie wystawy, między innymi prac Leszka Mądzika. Wydaje mi się, że tak jak kiedyś stary OSKARD miał tę dobrą atmosferę i dobry klimat, tak i ta przestrzeń, nowa przestrzeń uwiedzie naszych widzów i będzie świetnym miejscem, w którym realizować będziemy niezwykły, interesujący, interdyscyplinarny program kulturalny.